Widzowie, mamy nową serię.
Siemano widzowie, dziś lecimy na Mount Everest
My wybieramy się na Mount Everest. Oczywiście nowa seria Mount Everest.
i będziemy ja, ja, ja go nie, nie znajdziemy, no o tu.
Yy, musimy znaleźć, bo trzeba na biom. Więc tak, widzowie, to się nazywa no...
Statek rozbity
Yy, widzowie, to się nazywa nowa seria Góra Mount Everest. Będą też inne góry, oczywiście, na przykład tak jak Amadablam i inne takie, ale na razie się wybieramy na Mount Everest.
i góra Chiliad X D. Że a, a, a my no od drogę, no, no, no tam no, próbujemy no, obudować. No drogę.
Drogę? To dobry pomysł!
O nie.
To dobry pomysł, wpadłem! Dobra, ale ja będę budował drogę, ty mi będziesz żeś pomagał. Na początku robimy taką faję. Patrz.
Co?
Drogę robimy, nie? Zrobimy metro na Mount Ever- do Mount Everestu.
Metro? A, a, ale, ale, ale no nie będziemy wiedzieć, gdzie jest Mount Everest.
Takie powietrzne.
Że potem doklejujesz się do, do, do oceanu.
Stary, ty leć przede mną, nie? I będziesz mi mówił, gdzie jest zimowy biom, tam będę leciał. Z, z tymi dachami.
Trzy, cztery.
To ty lecisz. Do przodu mam lecieć?
Tak. Że bo nic tutaj nie ma.
To może zboczymy z kursu tutaj może.
A co tutaj jest za piasek?
To coś tam widzisz?
Nie.
Może zboczę, zboczymy teraz trochę z kursu. Polecimy tu.
No, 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 no poczekaj, to ja, ja, ja,
Może śnieg swoim węchem wyczujesz.
ja, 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 ja nic nie czuję. Idź dalej.
A w sumie to nie ma sensu budować drogi. Będę...
Przód, przód, tył.
Lecimy.
Lewo, lewo, prawo, lewo, prawo, kupy, pyty, mocno,
Znaczy, to przez wioskę przelatujemy.
Ja jakby to, o, to by Mount Everest.
To nie jest Mount Everest, stary. Mount Everest jest w Minecrafcie na...
Milion lat! Ale gdzie to jest?
Stary, a pamiętasz, jak było męcząco wchodzić na Mount Everest?
No.
E, dusiliśmy się wtedy.
Że ebo, o, o, że, że bo ten moc, no, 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 o, je, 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 jest taki no, no to
Czekaj, muszę się napić aż.
jak, jak skoczymy, no, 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 na jakiegoś chłopa, no, o dużej wys wysokości, no, no, to zabijemy go, go prawie na Achita. Że bo nawet no, no, Wardena możemy zabić.
Ale stary, ja, jak my wchodziliśmy na to Mount Everest.
Zniszczony portal!
Jak my wchodziliśmy na to, na ten Mount Everest, to kurde, potrzebowaliśmy stary dużo tego, nie wiem.
Że, bo to, to jest... Że to jest no, no znak, że jakieś...
Też butle z tlenem potrzebowaliśmy, kurde.
A, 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 ale, ale co zastąpimy butelę z tlenem?
Butelka X D.
Co?
Butelka X D. Wchodźmy bardziej w ten teren górzysty. Ten bardziej górzysty.
Że bo to nas, po, a nas poprowadzi?
No, teren górzysty, Mount Everest to jest góra, w sumie największy szczyt świata.
Jest problem. O, jest góra!
Je, są, jest góra, dalej nas, nas prowadzi w góry, na Mazury.
Biom zimowy!
O, mówiłem, żeby za górami iść. Takie przeczucie miałem. Trzeba znaleźć teraz Mount Everest, ale tam powinien...
Ale to na pewno jest Mount Everest.
Musi być gdzieś Mount Everest, tylko to nie może...
O! Jest i ten biom, no, bez drzewek.
Bez drzewek. Tam, jak znajdziemy jakąś dużą górę, to to może być Mount, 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 Mount.
To, to, to jest na Everest!
A kurde, nie, nawet sobie nie chcę przypo... Kurde, nie chcę sobie nawet przypominać, co było z tym Mount, Mount Everestem. Nawet sobie nie chcę przypominać.
Płynny lek.
O, tam, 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 tam. Tam, lecimy tam.
Nie drzyj się tak.
Gdzie? Stary, lecę w jakiś teren górzysty, bez odbioru. Będziemy rozmawiać przez walkie-talkie.
Ej.
Halo, halo, stary, słyszysz mnie?
Tak.
Bez odbioru.
Okej, chłopie, no bo ja, aż ja się widzę.
Okej. Próbuję zlokalizować Mount Everest.
Okej. Bez odbioru.
Znaleźliśmy jakieś dziwne rzeczy. Raczej to nie jest Mount Everest. Raczej to nie jest Mount Everest. Mount Everest nie jest to...
Jest bardzo duży.
To nie jest Mount Everest.
Tak. Zabudowa no już dwa metry.
To ma z dwa metry. Mount Everest ma z jakieś chyba sto pięćdziesiąt albo tysiąc.
Ja, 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 a myślę, że dwa tysiące.
Dobra. Myślisz, że to dwa tysiące?
Tak.
Bo, być możliwe.
Bez odbioru.
Dwa tysiące albo więcej.
No, bez odbioru.
Mount Everest jest ponad chmurami. Pewnie dobudujemy coś tam. Trzeba, trzeba zrobić kampy.
Okej.
Widzowie teraz... Dobra widzowie, jak coś, to, to jesteśmy w... Y, y, ta, ta akcja, co teraz rozgrywamy, jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, czyli przygotowywanie kampu.
Ej, bo tutaj, że, bo tutaj jest, no, o, o chyba, no, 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 obóz, no, villagerów.
Eee, obóz, obóz, o, jesteśmy obok jakiegoś obozu, to tam może gdzieś musimy się kierować. Ej, spytajmy się tych ludzi, czy nie, czy nie wiedzą, gdzie jest, gdzie trzeba się kierować do Mount Everest.
Y, y, hej, no, o ty wiesz, no, o co się kierować na Mount Everest?
E, czaj, czaj, stój, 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 stój. E, e, widzowie, jak, jakbyście pytali, nie? Rozgrywa się akcja w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym, nie? W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym chyba były kampy, ale powiedzmy, że w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym nie było kampów i my będziemy je budować, dobrze?
Y, mm, mm, mam, mam pytanie. No, o ty wiesz, no, no, o gdzie jest Mount Everest?
E, e, pa, e, panie, wiesz pan, gdzie jest Mount Everest? Do, tak, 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 wiem. Trzeba się kierować gdzieś w teren górzysty. Gdzieś tam.
Okej.
Dobrze, dobrze, panie villagerze, dziękuję.
Okay. Dziękuję wam!
Dobra, chłop mi powiedział, że muszę lecieć tu.
Co to gdzie jest?
Spotkajmy się na wieży kościoła.
Przy kościoła?
O. Stary, wiesz, gdzie mi chłop powiedział, że trzeba lecieć? E, tam. To, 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 to.
O Jezus Maria!
Te...
I jazda bez trzymanki! Okej, bo ja musiałbym to yy,
O, zaczynamy już wchodzić chyba w ten...
że, bo to nie jest Mount Everest.
Czekaj, muszę się przyjrzeć.
Co to jest?
No, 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 no. No, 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 no.
Co to jest?
No, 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 chyba.
Co to jest?
Już chyba...
To obietnica.
Czekaj, czekaj, Stefan, zmierzę tą górę, dobra? I sprawdzę, czy to, czy to nie jest przypadkiem Mount Everest, dobra?
Okej. Okay.
Zmierzam wysokość tej góry. Stary?
Co?
Chyba tak. Chyba, chyba tak.
O. Wow!
Mamy Mount Mount.
Nie, bo... Okej. W końcu znaleźliśmy Mount Everest.
Dobra, znaleźliśmy widzowie Mount Mount.
W, więc no, a tworzymy tam kąpy.
Stary, na początku robimy camp numer zero. Zaczynam go zrobić tutaj.
Bo ja się zgubiłem. Ja mogę tutaj nie lecieć.
Robię camp numer zero. To stary jest ta pusta, łysa góra.
Usa, usa, bula?
Chyba to. Nie wiem.
Nie.
Gdzieś ty polazł. Gdzieś ty polazł. Chyba to. Chyba przeleciałeś obok niej. Daj, czekaj, daj mi, daj mi. O, On du, du, du.
Tam?
To nie jest to, to nie.
Gdzie bo to jest no, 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 obóz villagerów.
Obóz villagerów. Chyba jestem w obozie villagerów. To jest tym, co byliśmy?
Nie. Poleciał, chłopie. Hituj, żeby, żeby chyba nie można znaleźć to iglo. Ale zgubiłem się z iglem.
Dobra, stary, próbuję sobie sam poradzić. Ja, stary.
O! I kolejny obóz villagerów. Kolejny.
Oj, stary.
A, bo chcieli się szukać no, na Mount Everestie. Ale oni no chodzili tak. Okej, okej, no tutaj no, no, to no, nasze kampy.
Ja tworzę kamp.
Mam nadzieję, że znajdę.
Wypierniczaj to.
Tam gdzieś chyba.
Próbuję sobie sam znaleźć to Mount Everest, nie? Ale nie wiem, czy to jest w ogóle realne. Ja buduję kamp numer zero. To już to nawet nie jest wysokość.
O, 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 o.
To nawet nie jest...
Mount Everest.
No spróbuj tam podlecieć. Bardzo możliwe, może.
Nie, ja będę sobie o, o taki blok.
Teren górzysty. Leć w teren górzysty.
Czy mi się wydaje?
Lecisz w teren górzysty. Rzeczywiście, lecisz w teren górzysty. Stary, wysokość tej góry to jest wysokość Minecraftowego Mount Everestu. Czyli to, to i gówno.
O nie, bo tu za daleko.
Jestem gdzieś, stary, w lesie. W lesie! W lesie! Pan... Stary, być może lecisz w mój las. Mój las lecisz. Mój las chyba lecisz. Mój las. Mój las.
Okej.
Mój las chyba lecisz. Mój chyba lecisz las. Czy to jest wielki kloc zwany Mount Everest?
Tak.
Czy tyś, kurde, znalazł Mount Everest jakieś? Ty co ty znalazł?
Jestem mistrzem no to znalezienia wielkich gór.
Gdzieś ty poszlazł. A czyś ty przelatywał obok tej góry? Nie pamiętasz drogi. O, wiocha. Pamiętasz drogę do wioch?
I, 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 i tam jest no, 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 złych wieśniaków. Bez odbioru.
Dobra, stary, ja znalazłem coś.
Stalin.
Ja, stary, znalazłem Mount Everest. I mi to dobrze.
Włącz pokojowy, żeby się te żule, żule nie respili.
Żule?
No, żule, żule. Pod żabki.
Żula, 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 żula.
O, znikły nagle. <laughs> Czary mary, hokus pokus.
I pata butyka.
Lulu. Camp numer number zero. Camp number zero. Eee, trzy, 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 stój, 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 stój.
Stój, ty.
Stój, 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 stój. Wiesz, gdzie, wiesz, gdzie jest ta wiocha?
Nie wiem.
Aha, dobra. Stary, tam o, obróć się za siebie. Yy, tam jest jakaś góra, nie?
Yy, to a nie jest Mount Everest.
A ja chyba, nie, ja nie wiem, czy ja jestem na tej górze. Szczerze.
Nie, bo tutaj nie ma ty, tych ludzi. Jest ten obóz złych wieśniaków. Wioska!
Zuzu, Zuzu, wiesz, czy się spotkamy. No, stworzyłem.
Jest mam! O, spamię! Jest! Jest! Jest!
Udało się, nie?
Jest!
Jest. Stary, buduj tutaj y, to, co wybuduj.
Camp, non, camp number zero.
Tak, to nawet, nawet nie, nie zaczyna się góra, nie? Um.
To tego nam posyła. Hej, to, okej, to o, o, po otworach się, się, się chyba będą bili.
Stary, dokończ tutaj ten kamp, a ja sprawdzę jedną rzecz tutaj na Mount Everestie. Ja lecę dronem.
I flagę no, no zbudujmy tutaj.
Jak wejdziemy, no. Dro, dro... Tutaj mamy dron, taką nową funkcję, że potrafi budować. Trzeba nad chmury. Bo Mount Everest jest nad chmurami, nie?
Ja skończyłem.
E, stary, no to e, po prostu pójdź do tej wielkiej fali.
Matko! Y, y, no, o poczekaj, no, no ja ano drona włączę.
Ja tutaj buduję. Ty będziesz to, to stary wszystko tu nadzorował, czy się nic nie dzieje, dobra?
Co to wzorował?
E, nie, będziesz sprawdzał tutaj. Nadzorował to wszystko, czy wszystko dobrze.
To już dobrze.
A ale co ty tu- tutaj budujesz za kloca?
Tajemnica, tajemnica. Stary, wiem, że ci mo mogę sta- wiesz, wiem, że może, możesz mi pomóc w czymś. Poczekaj, zlecę tylko na dół. Hmm, czekaj. I, i buduj, stary, odtąd takie wielkie faje. Al, albo stary.
Okej.
Nie, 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 stary. Tutaj buduj taką faję obok mnie, dobra?
No. Bo odkryłem ale Amerykę. Ja ateruję no o, o tym dronem.
Ja spamię tym dronem. Nara, widzowie.